Do Tarnowa powróciły fragmenty Panoramy Siedmiogrodzkiej po trwającej osiem miesięcy wędrówce i prezentacji na Węgrzech i w Rumunii. Osiem wielkich obrazów przyjechało blisko tysiąc osiemset kilometrów i szczęśliwie wróciło do muzeum.
Szczęśliwie nic się płótnom nie stało, przynajmniej na razie nic nie wiem o tym, bo panorama jednak przejechała prawie tysiąc osiemset kilometrów. Natomiast no, ja traktuję pokazywanie tej panoramy na Węgrzech czy w Rumunii jako coś w rodzaju takiej promocji naszego miasta i naszego muzeum, więc jeśli w jednym i w drugim miejscu prawie dziesięć tysięcy ludzi obejrzało, to i temu towarzyszyły rozmaite materiały informacyjne, które pozyskiwałem, to zarówno z Urzędu Miasta, jak i z Tarnowskiego Centrum Informacji Turystycznej, no więc coraz więcej, coraz więcej rozmaitych Węgrów i Rumunów, i rumuńskich Węgrów, bo oni tam mają strasznie zawikłane te swoje etniczne e, mozaiki w tych miastach. Dowiedziało się, wiedząc o Tarnowie, dowiedziało się o tym Tarnowie nieco więcej.
Na siedemnastego lipca zaplanowano wernisaż Panoramy Siedmiogrodzkiej na dworcu P K P.